Ok, jesteśmy przy następnym półfinale błyskawicznego debla. I pierwszego tiebreaka, pierwszego tiebreaka wygrała para niemiecka Dirk DUCHATSCH Kai PRASEL, a teraz grają drugiego tiebreaka. Przypominam, że to jest błyskawiczny turniej debla, gramy do dwóch wygranych tiebreaków, tiebreaki klasyczne do siedmiu. No i zobaczmy, serwuje Wojtek Bączek, który gra z Klaudią WITAS. Oboje z Bolesławca. Natomiast para niemiecka to Dirk jest z Görlitz, dwukrotny mistrz Rosenhof darek Cup, a Kai PRASEL jest z Niski. Aj, ładno, ładno. Proszę?
Ile tam jest formuła? Co tam daje?
To jest bonus, to nie musisz. Tym drugim aparatem, no jak chcesz, możesz, no jak chcesz, to możesz. Jasne, no. Jak masz komórkę naładowaną, możesz komórką. Dobra. No i tutaj meczowi również szybciutko przygląda się kierownik dzisiejszych zawodów, a to jest Michał Bączek, który mi pomaga i bez niego tak jest. Bez niego ciężko byłoby mi tutaj dać sobie radę. I wracamy z powrotem na kort, a zresztą gra tutaj na korcie jego tata, Wojtek Bączek. O, ładny serwis. Aj, aj, aj. No i dowiemy się zaraz, jaki jest wynik. Aj, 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 Doppelfehler. Podwójny błąd serwisowy. Wie steht's bitte? zwei drei, danke. drei zwei für den Aufsteiger. Gut. trzy dwa dla Klaudii i Wojtka. Czyli może być trzeci tiebreak decydujący. Jeżeli Wojtek z Klaudią wygrają tego tiebreaka. trzy dwa prowadzą. Klaudia serwuje na Dirka. cztery dwa.
Mm, ładna wymiana. Klaudia z Kajem. No i Kaj nie wytrzymał. cztery dwa i mamy pięć dwa. Michał, tylko głośno komentuj. Zobacz, tato z Klaudią prowadzą pięć dwa, jak myślisz? Wygrają tego tiebreaka i zagrają trzeciego?
Chyba tak.
Chyba tak. A skomentuj teraz tą wymianę, Michał. O, drugi serwis, tak? Drugi serwis. Skomentuj, tata odbiera. No mów, ładny return. O.
Ładny lepiej.
O. I co?
I w siatkę.
I siatkę, zepsuł woleja, tak? Okej. pięć dwa, to mamy teraz pięć trzy. Also drei fünf. O, ładna wymiana. Oj, ładny forehand teraz. Piękny forehand po ciasnym krosie. A że debel, więc ten cross jest jeszcze ciaśniejszy. Serwuje Wojtek na Dyrka. pięć cztery prowadzą jeszcze. No, ładna wymiana między Dyrkiem a Wojtkiem. Po krosie. Tutaj Kaj się próbuje coś wcisnąć. Przeciąć wymianę, ale nie. I wyrzucił. pięć pięć, fünf beide. Das heißt fünf alle. No i po pięć. Wysoko prowadzili Klaudia z Wojtkiem. O, teraz znowu błąd Kaja. I pięć sześć. Piłka na tiebreaka dla pary bolesławieckiej. I będzie trzeci decydujący. sześć sześć. Sechs beide.
No. sieben sechs. sechs sieben. Klaudia schlägt auf den Dirk. Mm. O, wysoki poziom. I co? I zakończył. Game set match. Dirk Duchacz, Görlitz, Kai Niski. Niski. O, Kai Niski, Kai PRASEL Niski. Co ja gadam? Oj, ładnie przyjacielskie pożegnanie na hiszpańskim korcie.